Dzień dobry, witajcie kochani w kolejnym Budziku Siewcy, 13 lutego, w czwartek. Dziś mamy dzień powszedni i wsłuchujemy się, jak co dzień ostatnio w Ewangelii według św. Marka. Posłuchajmy. Jezus udał się w okolice Tyru i Sydonu. Wstąpił do pewnego domu i chciał, żeby nikt o tym nie wiedział. Nie mógł jednak pozostać w ukryciu. Zaraz bowiem usłyszała o nim kobieta, której córeczka była opętana przez ducha nieczystego. Przyszła, padła mu do nóg, a była to poganka, syrofanicjanka z pochodzenia, i prosiła go, żeby złego ducha wyrzucił z jej córki. I powiedział do niej Jezus, pozwól wpierw nasycić się dzieciom, bo niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. Ona mu odparła: Tak, panie, lecz i szczenięta pod stołem jedzą okruszyny po dzieciach. On jej rzekł, Przez wzgląd na te słowa idź. Zły duch opuścił Twoją córkę. Gdy wróciła do domu, zastała dziecko leżące na łóżku, a zły duch wyszedł.